Tego trzeba pragnąć. To jest, drodzy, doświadczenie modlitwy. Powiedziałem, mamy problem z modlitwą poranną. I znowu pięknie nam podpowiada święta Edyta Stein. Ta nawrócona karmelitanka, pani profesor filozofii, męczennica z Auschwitz. Ona powie tak. Rano, gdy się budzimy, usiłują nas zaraz przytłoczyć obowiązki i rozmaite troski, jeśli nie odebrały nam już nocnego spokoju. I powstaje trwożliwe pytanie, jak w ciągu jednego dnia uporać się ze wszystkimi problemami, kiedy zrobić to, a kiedy tamto, w jaki sposób zabrać się do tego czy tamtego. I ma się ochotę zerwać i natychmiast pobiec do pracy. Lecz właśnie wtedy trzeba chwycić swoje życie w cugle i powiedzieć spokojnie. Teraz nic nie może mi zakłócić spokoju, gdyż pierwsza godzina poranna należy zawsze do Pana. To z Jego pomocą wykonam wszystko, co On na mnie tego dnia nakłada. Słyszysz? Pierwsza godzina to godzina w cudzysłowie. To może być 5 minut. Ale pierwszy moment dnia, jutrzenka dnia, ten adwent dnia, zawsze należy do Pana. I On udzieli każdej potrzebnej łaski, abyś sprostał i zadaniom życiowym, i doświadczeniom, kłopotom, i cierpieniom, jeżeli zechce zażądać tego. To jest, drodzy, wychowanie do życia modlitwy. A więc nie, że nie ma czasu na modlitwę, bo to jest nieprawda, to by było bałwochwalstwo. To znaczy, że ja jestem bałwochwalcą, jeżeli tak mówię, bo nawet nie jestem panem swojego czasu. To Bóg jest źródłem czasu. Bóg mi daje ten dzień. Jeżeli trwam przy Bogu, no mam wystarczająco dużo czasu. Jestem przy źródle. Nawet jak przyjdzie kryzys, posucha, ja jestem odżywiony i nawodniony. I to jest, drodzy, tajemnica modlitwy. Tajemnica spotkania, które ma szansę przerodzić się w przyjaźń. Amen. Powstań.